Dzień dobry, proszę pokazać, jak działa system płatności Masspay. Jesteśmy w sklepie, tak? Mamy terminal, terminal płatniczy.
Jesteśmy w sklepie, mamy terminal płatniczy, który nie musi być wyposażony w żadną dodatkową aplikację. Kasjer na, na terminalu płatniczym wybiera kwotę, na przykład dwa czterdzieści pięć euro. Wkładamy kartę.
To jest karta z, karta Masspaya, tak?
Tak, tak, to jest specjalna karta Masspaya.
Karta oczywiście, którą ma sklepikarz, to nie jest karta klienta oczywiście.
Tak, karta, którą ma sklepikarz. Następnie klient dzwoni pod numer, który widać na naklejce przy kasie. Połączenie jest rozłączane. Po czym użytkownik dostaje informację, jaką kwotę płaci, dwa czterdzieści pięć euro, zgadza się, z jakiego rachunku. Proszony jest o potwierdzenie transakcji kodem PIN. Potwierdzamy transakcję kodem PIN. I dostajemy potwierdzenie, że transakcja została przyjęta do realizacji, a na terminalu drukowany jest paragon z potwierdzeniem, że transakcja została zrealizowana.